Ja cały czas po wszystkich wywiadach powtarzałem, że nie będzie to łatwy mecz, żeby yy, mówię nie lekceważymy yy, przeciwników, gratuluję im też za fajną postawę. Yy, zrobili tutaj dwie drużyny i chłopaki, zrobili fajne widowisko, mam nadzieję dla, dla oka. Yy, było ciekawie i yy, ja mówię, nigdy nie, nie, nie powiedziałem jeszcze raz mówię, że, że będzie łatwo. Jedynie mogę mieć tutaj co do meczu, znaczy dziękuję też swoim chłopakom. Wszyscy pojechali bardzo dobrze, nie do, nikogo chwalił, ani ganił. Cała drużyna dobrze pojechała, gdzieś tam sobie pewne rzeczy rozmawialiśmy, wyjaśnialiśmy, a gdzieś tam mam mały błąd, dla, wiem co ja zrobiłem źle, czego nie dopilnowałem, myślę, że na następny mecz będzie lepiej i, i te porażki może będą, zwycięstwa będą trochę może łatwiejsze. Mamy nadzieję, nie będzie. Sławku czy wiemy jaka jest sytuacja z AJ-a, Bo coś, był jakiś problem z kolanem, coś wiemy więcej? No to, tutaj taki też tak mamy trochę robił się problem. Mam nadzieję, że nie będzie tak źle jak przewidują. Tam chyba jest coś związanego z kolanem. Także na, na to tyle więcej nie wiem. Ja idzie pojechał do szpitala, tam na badania i poczekamy do jutra, będziemy na tym więcej coś Jarku, miło widzieć Cię znowu w takiej formie, do której tutaj nas wszystkich przyzwyczaiłeś. Jak Ty oceniasz ten mecz? Wcale nie było tak łatwo, dobra? Tak, tak. To nie był, to nie był wcale łatwy mecz i tego się spodziewaliśmy. Tak jak pan powiedział, wiedzieliśmy, świadomi, że to nie będzie łatwe spotkanie, że to nie będzie przeciwnik, który da nam łatwo. Wygrać, także o tym wiedzieliśmy i to się potwierdziło, wiedzieliśmy, że musimy bardzo się starać o to, żeby kontrolować to spotkania. Na początku tak nie było bo gdzieś tam, jednak goście potrafili dobrze startować, potrafili dobrze rozgrywać pierwszy ułóg i gonili nas wynikiem, natomiast no już później pozbieraliśmy się trochę bardziej, nie wiem, i jakoś tak ten wynik na naszą stronę lepiej się układał, jechaliśmy ambitniej. to się... To no było zresztą była widać myślę, że, że, że to było widać, tak, że cieszymy, się, cieszymy, się, cieszymy się z tej inauguracji, bo dobrze jak zaczynamy sezon e, oczywiście od zwycięstwa. Czekamy dużo pracy tego, jesteśmy świadomi i będziemy dalej starać się jechać dobrze. E, dokładnie tak. E, dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania od Państwa? Panie że była opcja, żeby jak wycofać po tym upadku, czy on po prostu zacisnął zęby i mówił że chce do Czy znaczy, Może nie zaraz po wypadku, ale ostatni wiek był tak, już rozmawiałem. Poszliśmy do Izraela się spytać, czy nie chce odpuścić, tam przygotowany był Krystian, no on tam stwierdził, że jeszcze pojedzie ten jeden bieg i nie wiem, no może, mam nadzieję, że to nie pogorszyło jego stanu, zdrowia i za dwa tygodnie będziemy mógł zdanie żyć, także była taka opcja. Panie też czy ten błąd, o którym Pan wspominał, to on spowodował, że Pana zawodnicy byli tak samo szybcy na dojeździe i na starcie jak rywale, a powinni być znacznie szybciej? Oczywiście, że tak. Powinni przynajmniej, mój no błąd spowodował trochę niepokój na początku przed zawodami, ale myślę, że właśnie cały czas mi o to chodzi, żeby oni mają przyjeżdżać tutaj na swój teorii, y, rzucić okiem i powiedzieć, jest ok, zsiadamy, jedziemy i zbieramy. No to jaki dowód? No to już ja sobie dać Po czwartym biegu Pan wyszedł na y, badać pola startowe. Ten był związany z tym właśnie dokładnie, że coś tam zrobiliście złego przed podprowadzającemu. Straszył. Przeciwnik, wam kogoś takiego nie no sprawdziłem, no, związane to było z polami stawkami.